Dzieci, które w tym roku będą spędzać wakacje w mieście, nie powinny narzekać na nudę. Wszystkie winogradzkie domy kultury przygotowały akcję Lato obfitującą w różnego typu atrakcje. Dobrym tego przykładem jest placówka z osiedla Pod Lipami, która oprócz zajęć stacjonarnych organizuje cotygodniowe wycieczki autokarowe. W minioną środę dzieci odwiedziły Gniezno.
Tegoroczne półkolonie pod Lipami związane są z Arkadym Fiedlerem i stricte temat związany z nim, czyli podróże śladami Arkadego Fiedlera. Dość dużo atrakcji przygotowanych dla dzieciaków, wycieczki poza teren obiektu, jak również tutaj na terenie miasta Poznania. W tym tygodniu miały okazję już brać udział w warsztatach, które są przygotowane przez instruktorów Domu Kultury, czyli wcielić się w dziennikarza, reportera, chociażby odbyć te zajęcia sportowe czy plastyczne. A oprócz tego oczywiście brał udział w warsztatach lizakowych. To była pierwsza atrakcja, która była dla nich przygotowana. Bardzo się zaangażowały w przygotowanie własnych lizaków, które później mogły skonsumować. Pierwsza wycieczka autokarowa to wyprawa do Gniezna, do katedry na wieżę widokową, gdzie dzieciaki będą miały możliwość zaobserwowania pięknego widoku.
Pierwszą atrakcją wyjazdu była fabryka szklanych ozdób choinkowych w Gnieźnie. Mimo okresu letniego cały czas trwa tu produkcja unikalnych, ręcznie wytwarzanych bombek. Dzieci poznały cały cykl produkcyjny.
Specjalnie. E, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Powiedzcie, skąd do nas przyjechaliście? Poznania. Z Poznania. E, słuchajcie, a wiecie, dokąd przyjechaliście?
Do fabryki.
Do Gniezna, tak, do fabryki, do, dokładnie do fabryki szklanych ozdób choinkowych, tak? E, także tak jak nazwa wskazuje, e, zobaczymy tutaj bombki, które powstają ze szkła.
Na zakończenie zwiedzania dzieciaki otrzymały pamiątkowe bombki. Dla najmłodszych wizyta w tym miejscu była wielkim przeżyciem.
Można się poparzyć, gdy się wyrabia takie bombki.
Ciekawe, no i przy lakierowaniu to niektóre bombki się zbijają.
Bardzo dużo, też było trochę śmiechu, bo panie od lakierowania e, zbierały plakaty z piłkarzami, naklejki. Bardzo śmieszne było.
Są to
A same bombki ładne?
Bardzo ładne, ale też mnie trochę dziwi, jak taki jeden pan, jak, jak pan, który malował, może e, namalować cały czas te same bombki.
ładne, przepiękne.
Cały czas ten sam wzór.
A powiedzcie mi, dmuchanie bombek, na czym polega, jak to wygląda?
Najpierw nagrzewa się szkło, szkło robi się elastyczne jak plastelina, a później się wdmuchuje powietrze.
No, y,
A jak chodzi o kształt, jak ma być jakiś konkretny kształt, to bierze się formę gips, gipsową, wkłada się w to szkło, gdy jest nagrzane, i później się wdmuchuje powietrze i ono się nadmuchuje jako kształt.
Kolejnym etapem wycieczki była wizyta w katedrze gnieźnieńskiej, a ściślej mówiąc na tarasie widokowym na jednej z wież. Aby tam się dostać, półkoloniści musieli pokonać dwieście trzydzieści dziewięć schodów. Wysiłek opłacił się, bo z wysokości ponad pięćdziesięciu metrów roztacza się przepiękna panorama.
Józefina Lis, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy właśnie w Gnieźnie, w katedrze gnieźnieńskiej na wieży i przeprowadzę wywiad z uczestnikami wycieczki. Witaj, czy podoba Ci się tutaj?
Tak.
Bardzo Ci się podoba?
Tak.
A ile naliczyłeś schodów?
dwieście trzydzieści dziewięć.
Ja też tyle naliczyłam. A co Ci się dzisiaj najbardziej podobało?
Jazda autokarem.
A dlaczego jazda autokarem podobała Ci się najbardziej?
Dlatego, że jeżdżę bardzo rzadko.
A co jeszcze Ci się podobało?
Może w fabryce bombek ci się podobało?
Też trochę.
Kupiłeś sobie jakąś bombkę?
Nie.
Nie. A chciałbyś tutaj zamieszkać?
Nie.
A dlaczego nie?
Bo mi się tutaj nie podoba.
Aha, dziękuję bardzo za udzielenie wywiadu.
Po wywiadach przyszedł czas na zejście z wieży i krótki odpoczynek przed katedrą.
Ja się <laughs> trochę bałam, było bardzo stromo. Ja, się, ja, ja to trochę się bałam, bo mam lęk wysokości, ale no dość nieźle było.
A co było takie najbardziej niebezpieczne, jak myślicie?
Te, te schody drewniane.
A z, a z góry jaki widok?
No, bo piękne.
Na wieży się wchodziło bardzo dobrze. Było trochę ciężko.
I jeszcze była taka wysoka wieża, był pomnik.
A powiedzcie z góry wieży jaki widok?
Piękny.
Bardzo piękny.
Byliśmy jeszcze w fabryce bombek, gdzie widzieliśmy, jak się robią bombki.
A powiedzcie mi, dlaczego warto przychodzić do Domu Kultury pod Lipami?
Bo są fajne zajęcia, można grać w piłkę nożną.
Ja
Jeździmy codziennie gdzieś.
do y, Odeku pod Lipami warto chodzić, bo są ciekawe zajęcia, fajne wycieczki i y,
A co robicie tak konkretnie?
no, na zajęciach teatralnych y, pan Błażej zorganizował takie zajęcia, że każdy będzie miał swój film krótki i ja wybrałam zdrowie na widelcu, a na zajęciach plastycznych z panią Kasią lepiliśmy z masy solnej.
Wracające do Poznania dzieci czekała jeszcze jedna niespodzianka – przystanek nad jeziorem w Pobiedziskach.
W kolejnych tygodniach czekają jeszcze na dzieciaki warsztaty pizzy, na pewno na, zjawimy się na festiwalu filmów animowanych Animator. Oprócz tego również wycieczki poza terenem Poznania.
Przed godziną szesnastą półkoloniści wrócili do Poznania.